Coraz bliżej święta, w związku z czym zrobiło się zimno. Ale to dobrze, że zrobiło się zimno, bo to oznacza, że niedługo będziemy kupować prezenty. Dziś wyszliśmy na ulicę zapytać Polaków, ile wydadzą w tym roku na prezenty. Zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, chciałem wam zadać takie proste pytanie, ile w tym roku mniej więcej wydacie na prezenty?
Z dwie stówki.
Mniej więcej dwie stówki.
Och, nie wiem, ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Myślę, że koło kafia pójdzie.
No, szczerze mówiąc, to jeszcze nie wiem. Myślę, że jakoś nie, tak nie za dużo, bo raczej chodzi tu o gest, a nie o to, ile jest pieniędzy wydawane na to.
No, na prezenty zawsze się wydaje sporo oczywiście, prawda?
Tak się zdarzyło. E,
To, co chce. Czy białe jakieś fajne prezenty, twarde czy miękkie, prawda?
rozumiem.
Około dwieście złotych, myślę. Dla rodziny.
Okay.
O, myślę, że tyle mi przybyło ostatnio osób, że tak, no z parę stów na to może nawet pójść.
Zależy, ile osób kupuje. czterysta dwadzieścia może złotych.
No, trudne pytanie. Powiem szczerze, że jeszcze nie zabrałam się za ten temat i, i no nie wiem, ale tak mniej więcej no pięćset sześćset złotych.
Okej, okej, a jakaś prognozowana kwota?
A, no to ile taka, czy takiego wedla na przykład około Coś, coś koło czterech, pięciu złotych mi się wydaje.
cztery, cztery pięćdziesiąt.
Co, że zależy od czego?
Ile tata przeleje na grudzień?
Wszystko się wyda.
Eee.
Możesz mówić w dolarach.
Pewnie nic.
Pewnie nic.
No.
Oj, za dużo. <laughs> Ja wydaję od dwóch miesięcy już na prezenty.
Ile już kupiłaś?
Dla siebie tylko.
A jakie?
O Jezus, buty i to strzypaje, płaszczyk, zegarek, wszystko kupiłam, tylko musiałam mieć.
Jaki był najdroższy prezent, który pani kiedyś komuś sprawiła?
Oczywiście dla mojego dziecka. Konsola.
Do, dobra mama, tutaj jest dobra mama.
No, ze trzy stówki. Nie, na...
Nie, MacBook za cztery tysiące.
<laughs> MacBook, tak, dokładnie.
A, ale to tak sobie czy komu?
Sobie.
Sobie.
Wiesz co, to chyba był zegarek Apple Watch za dwa tysiące dla koleżanki, chyba tak.
Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, wszędzie tak się mieszczę w cenie do stu pięćdziesięciu, nie więcej, tak się staram wydać.
No, ładny pierścionek czy coś fajnego takiego, no, czy ładny zegarek, tak.
Ojeju, nie pamiętam, nigdy nie patrzę na ceny.
Siostrze torebeczkę za pięćset.
Wow, mega.
Nie liczę w ogóle w kosztach. <laughs> Siostrze wiadomo, trzeba większy, nie?
Ojeju, to był dla mojemu bratu słuchawki do komputera za trzysta złotych.
To był zegarek dla brata o wartości bodajże dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ciężkie pytania pan zadaje, ja nie pamiętam, co ja wczoraj jadłam na obiad.
Nie wiem, jakieś perfumy dla mamy, ale nie pamiętam, ile kosztowały. Tak.
Jakie byś chciała prezenty dostać? Bo ja myślę, że ten święty Mikołaj może słyszy.
Ja już sama się spełniłam, tak więc nie wiem, czy potrzebuję więcej. Jestem zadowolona po prostu od sajta z prezentów, od innych. Nie, tak więc od innych cokolwiek, a od, od siebie, dla siebie po prostu wszystko, co ja chcę.
Się no, <laughs> szczerze mówiąc, to myślałem o serze pleśniowym, bo strasznie <laughs> lubię z kabanosami. A, ale, ale tak gdybym miał wybierać tak rozsądnie, no to <laughs> nie wiem, jakąś bagietkę.
Mam nadzieję, że coś ciekawego.
Miłość.
Okej, no cóż, także ci tego życzę.
Nie wiem, chyba pieniądze mi się wydaje.
Tak? Naj, najbardziej uniwersalne?
Tak, no bo można wydać na to, co się chce, nie?
Szczęścia i dużo zdrowia.
Myślę, że nic, bo to czas jednak spędzony z rodziną jest bardziej wart niżeli prezenty.
Dużo czasu wolnego i spędzanie świąt z najbliższymi i, przy, i przyjaciółmi.
O, Mamma mia.
No.
Teraz to ja już sam nie wiem, co powiedzieć po takich słowach.
A wstyd powiedzieć, żeby się chciało zwykłą grę komputerową, nie?
O,
Czasu nie ma.
Tomb Raider.
Samochód byłby fajny.
Jakiś konkretny?
Nie mam jeszcze wybrany.
A chociaż rocznik?
No nowy jakiś. Ten, zawsze uważałem, że miałem duszę klawiszowca i zawsze chciałem mieć jakieś pianino dostać coś.
To, to jest świetna, to jest świetna rzecz.
Też tak uważam, ale to raczej mało wykonalne, bo to jest raczej droższa rzecz już.
Okej, a uważasz, że zasłużyłeś w tym roku na pianino?
Absolutnie nie.
Nie?
Uważam, że jestem raczej złym człowiekiem.
Starasz się o pianino w przyszłym roku?
E, zobaczymy. Myślę, myślę, że się postaram.
Co byście chcieli dostać?
Bilet na Islandię.
W jedną stronę?
Może być w jedną.
Dzień dobry. Chciałem zapytać, czy zasłużyłem w tym roku na prezent?
Tak, byłam grzeczna.
No Kasia była grzeczna, ja nie wiem, bym to nie do mnie, nie do mnie ta decyzja.
Się okaże. Tak. Częściowo.
Częściowo.
Pół na pół bym.
Okej, rozumiem.
Oczywiście, że tak.
Czy przyjdzie do was święty Mikołaj? Czy byliście grzeczni w tym roku?
Pewnie.
No jasne, że tak.
Pewnie. W ogóle problem.
No i <laughs> no pewnie, że nie ma pro- czyli samej rózgi nie będzie, tak? Będzie coś więcej pod choinką?
Prezenty, no, grzeczni cały rok byliśmy.
Tak.
Oczywiście byłam grzeczna przez cały rok, dlaczego nie?
Okej, uważasz, że zasłużyłeś chociaż na taki prezent?
<laughs> Ser pleśniowy? Chyba tak.
Jak myślisz, będzie rózga, czy jednak prezent pod choinką? Byłaś grzeczna w tym roku?
Myślę, że będą mi prezenty i rózgi.
Oczywiście zasłużyłam, byłam grzeczna.
Myślę, że tak, byłem grzeczny.
Na sam koniec chciałbym was zaprosić do charytatywnej akcji wspierania Szymona. Szymon, co chciałbyś dostać na święta?
E, moi kochani, suby i lajki oczywiście, bo jak, jak więcej tego będzie, to, to my więcej będziemy mieli na święta.
I, i dzwoneczki, bo są świąteczne.
Też.
Strzelencja.